Dociskamy golenie, robimy aświn mudrę, unosimy się delikatnie, odchylamy i z wydechem skłon do balasany. Z wdechem klęk podparty, dociśnijcie dłonie, wydłużamy tułów, prawa noga wyciąga się do tyłu. Wydech, przenosimy nogę do przodu, wkładamy stopę prawą pod lewym kolcem, pozycja gołębia i dłonie są po środku uda, kładziemy tułów na udzie, głowę opieramy na ziemi, jeśli to możliwe. Dociskacie dłonie do ziemi, golenia prawego, robicie aświni mudrę i z wdechem odrolowujemy się do góry, otwierając, odpychamy się też od nogi, odsuwamy delikatnie prawy kolec biodrowy od uda, odchylamy się i z wydechem ponownie skłaniamy. I z wdechem znowu odpychamy się, odchylamy i skłaniamy kilka razy w ten sposób, badając sobie, jaki zakres odchylenia jest dla Was komfortowy. I później rozluźniamy się na momencik. Możecie przenieść ręce na prawą stronę i rozluźnić się. Dłonie wracają i z wydechem wychodzimy do balasany. Z wdechem siadamy do vajrasany.